Cześć, witaj serdecznie na afirmacji dzisiejszej. A teraz proszę, żebyś intuicyjnie wybrał, żebyś intuicyjnie wybrała jedną spośród tych dwóch talii kart, które dla Ciebie przygotowałem. To może być pierwsza talia, to może być druga talia. Druga talia to jest, to jest talia anielska, więc w tym momencie proszę, żebyś wybrał, żebyś wybrała. No i oczywiście w komentarzu napisz, która dzisiaj talia leci do Ciebie. Czy pierwsza, czy druga. Może być pierwsza i druga, czemu by nie. Yy, ale już w tym momencie napisz w komentarzu, która talia jest Twoja. Pierwsza, druga, pierwsza i druga. Też jest taka oczywiście możliwość. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę pierwszą talię, to ja w tym momencie losuję dla Ciebie taką afirmację właśnie na dzisiaj. A afirmacja dla Ciebie na dzisiaj to: wszelki lęk, yy, wszelki lęk yy, przemieniam w odwagę. Wszechświat mnie wspiera. Wow, silna, bardzo, bardzo silna, bardzo mocna jest ta e, afirmacja. No, taka przełam, przełamująca. E, wszelki lęk przemieniam w odwagę. Wszechświat mnie wspiera. Ta afirmacja dzisiaj jest Twoja. I pamiętaj o tym, że to, no, masz taką siłę, masz w sobie taką moc, żeby właśnie wszelki lęk, e, no, przemienić e, w odwagę. I tego Ci bardzo serdecznie życzę. A jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę drugą talię, no to już w tym momencie również dla Ciebie robię takie czytanie. Jaka afirmacja dla Ciebie będzie na dzisiaj? Jaka karta anielska się dla Ciebie na dzisiaj e, pojawi? Pojawiła się karta konsekwencja, a więc tutaj e, aniołowie e, próbują przekazać Ci to, żeby być konsekwentnym, żeby być e, konsekwentną wobec siebie, wobec e, własnego życia, wobec własnych decyzji, wobec własnych wyborów. I tylko dzięki e, byciu konsekwentnym e, masz szansę na to, żeby e, no, tak zmienić swoje życie, żeby być człowiekiem szczęśliwym, e, żeby budować swoje szczęście właśnie na fundamentach, na tutaj właśnie filarach właśnie konsekwencji. Pamiętaj o tym, żeby być kon- konsekwentnym, konsekwentną i żeby no, nie oszukiwać samego siebie, żeby nie oszukiwać samą siebie, tylko bycie konsekwentnym jest w stanie no, tutaj w najbliższym czasie pomóc Ci tak zmienić swoje życie, no, żebyś był osobą, żebyś był człowiekiem, żebyś była e, kobietą bardzo szczęśliwą. Konsekwencja. Pamiętaj proszę o tym, to dzisiaj aniołowie chcą Ci przekazać. Bardzo pięknie dziękuję za dzisiaj. Było mi ogromnie miło się z Wami zobaczyć. No i oczywiście z tego miejsca zapraszam Ciebie już bardzo serdecznie na jutrzejszą afirmację. A za dziś pięknie dziękuję. Do zobaczenia jutro. Pa, pa!